Czy Wam też się tak zdarza, że kiedy macie ochotę na małą czarną o poranku, zalewa Was fala wyrzutów sumienia? No bo przecież kawa wypłukuje magnez i odwadnia. Ale okazuje się, że żyliśmy w błędzie, a zła sława kawy niekoniecznie jest zasłużona. Dlatego właśnie o kawie, magnezie i odwadnianiu będziemy dzisiaj rozmawiać. Kolorowe pisemka i reklamy w telewizji codziennie bombardują nas ostrzeżeniami, że zła dieta, stres i picie kawy powodują znaczne obniżenie poziomu magnezu. O ile z dwoma pierwszymi stwierdzeniami nie sposób się nie zgodzić, to oskarżanie kawy o wypłukiwanie magnezu jest niesłuszne. Ale od początku. Kofeina faktycznie powoduje wypłukiwanie magnezu i wapnia. Według badań wypicie 300 mg kofeiny, czyli plus minus 3 filiżanek dość mocnej kawy, doprowadzi do utraty około 4 mg magnezu i 1 mg wapnia. Ale kawa składa się nie tylko z kofeiny, ale także m.in. z magnezu. W jednej filiżance porządnego espresso znajdziemy minimum 24 mg magnezu, a więc jeśli dziennie powiedzmy pijemy 3 filiżanki kawy, dostarczymy aż 72 mg magnezu. Jednym z najczęściej wymienianych i najpyszniejszych źródeł magnezu jest gorzka czekolada. Dla porównania, aby dostarczyć 72 mg magnezu, musielibyśmy zjeść jej aż pół tabliczki. Kofeina natomiast wypłukałaby nam ilość magnezu odpowiadającą takiemu kawałkowi. Innymi słowy, z każdą wypitą filiżanką kawy dostarczamy do organizmu przynajmniej 22 mg magnezu, nawet po uwzględnieniu negatywnego działania kofeiny. A jeśli dodamy do tej kawy łyżeczkę mleka, także z wapniem wyjdziemy na plus. Świetnym tego przykładem jest Korea Północna, gdzie według badań kawa jest głównym źródłem magnezu dla grupy wiekowej od 30 do 64 roku życia. Z kolei The Journal of Nutrition opublikował w 2003 roku wyniki analizy dotyczącej diety Amerykanów, z której wynika, że kawa dostarcza przeciętnemu dorosłemu Amerykaninowi średnio 5,3% magnezu.
Ale nie zapominajmy o odwodnieniu organizmu. Przyjęło się mówić, że wypicie kawy niewątpliwie doprowadzi do utraty sporych ilości wody. Zatem sprawdźmy, jak to wygląda w badaniach naukowych. Na początek zobaczmy, ile wody tracimy, wypijając filiżankę kawy. Zawarta w kawie kofeina ma działanie moczopędne, więc im mocniejsza kawa, tym więcej tracimy wody. Tak przynajmniej głoszą teorie. Ale okazuje się, że to również nie jest prawda. W tym badaniu jest napisane, że u osób regularnie pijących kawę wzrasta tolerancja na działanie moczopędne kofeiny. Czyli jeśli pijemy kawę 2-3 razy w tygodniu, to nie wywołuje ona intensywniejszego oddawania moczu niż wypicie tej samej ilości, na przykład wody. Wychodzi na to, że przeciętnego kawosza kawa ani nie odwadnia, ani nie wypłukuje mu magnezu. Przeciwnie, jest jego źródłem. Co prawda 22 mg to nie są zawrotne ilości, ale dorosły człowiek potrzebuje około 360 mg magnezu dziennie, czyli 3 filiżanki kawy to około 20% dziennego zapotrzebowania na magnez. To jest więcej niż w popularnym Neomagu Stress.
Taki powinien być magnez.
Znalazłam też badanie przeprowadzone na grupie 19 zdrowych osób w wieku od 21 do 27 lat. Uczestnikom badania podawano przez 2 tygodnie 3 filiżanki kawy lub herbaty dziennie. Po tym okresie zaobserwowano, że u osób, które piły kawę, stężenie magnezu w surowicy wzrosło o 4,3%. Natomiast u osób pijących herbatę nie zaobserwowano zmian w stężeniu magnezu w surowicy. Kolejny dowód na to, że kawa dostarcza magnez, a nie go zabiera. Nie oznacza to jednak niestety, że możemy pić kawę bez ograniczeń. A szkoda. Kofeina pobudza nasz organizm, ale z tym też nie wolno przesadzać. Dlatego 3-4 filiżanki dziennie to powinna być maksymalna dawka kawy, na jaką sobie możemy pozwolić. Co ważne, nie wolno zapomnieć, że kawa jest bogata w polifenole, a te utrudniają wchłanianie między innymi żelaza z pokarmów. Dlatego nie powinno się pić kawy ani herbaty podczas posiłków. Ale ten temat nagrałam już wcześniej, a odcinek znajdziecie tradycyjnie w opisie filmu na dole. Do kawy i magnezu będę wracać jeszcze w kolejnych odcinkach, bo to temat rzeka. Opowiem o najlepszych źródłach magnezu, o tym, dlaczego picie kawy jest korzystne dla naszego zdrowia oraz o tym, czy dzieci, kobiety ciężarne oraz matki karmiące mogą pić kawę. Żeby nie przegapić kolejnych odcinków, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, a jeśli już go subskrybujecie, to możecie to robić bardziej, klikając w dzwoneczek, o tutaj.
Będę wdzięczna za klikanie łapek w górę, komentarze i udostępnianie filmu. Pozwoli to na dotarcie filmu do większej liczby osób. Możecie także mnie obserwować na Instagramie oraz na Facebooku. A my widzimy się tradycyjnie już za niedługo. Do zobaczenia.